Cześć wszystkim. Chciałem tutaj wam pokazać swoją sześćdziesiątkę. Myślę, że jest to taka ciekawa wersja, warta pokazania. Już nawet nie chodzi o jej stan, ale tak od początku. To ciągnik jest z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, co już tutaj na nasze polskie standardy jest rzadkością, bo chyba tam od osiemdziesiątego dziewiątego wychodziły same trzy P, a to jest, yy, jeszcze wam tu pokażę, <laughs> było cztery gary, jest to sześćdziesiątka, yy, no zwykła czterocylindrowa, nie? Nie trzy P żaden. Uwaga, tu sobie podeprę maskę. No i tak to mniej więcej wygląda. Jest to kupiony ciągnik z eksportu, ta legendarna właśnie wersja na eksport. Yy, ciągnik sprowadzony z Chorwacji, a w moich rękach od dziewiętnastego roku. No i pomysł na ciągnik generalnie jest taki, żeby został jak najdłużej się da w takim właśnie stanie oryginalnym. Żeby go nie malować, bardzo nie remontować, ale chcę, żeby był jak najbardziej sprawny technicznie, nie? Dlatego tu wszystko, co znajdę, to robię na bieżąco. Wymieniłem tu już głowicę, bo jedna była wymieniona to u handlarza, jak kupowałem, to jedna głowica była wymieniona, ja wymieniłem tą czwartą, bo puściła tulejka i kupiłem po prostu cały zestaw oryginalny, żeby tylko szybko przełożyć i cyk. Kolektory powymieniałem, bo były takie no dosyć już nieładne, ten był pęknięty, tam z tego się lała woda z wodnego. Ten dwuwskaźnik wymieniłem, bo chciałem, żeby temperaturę mi pokazywało, a na starym nie pokazywało, coś tam było wadliwe, nie? Dołożyłem zegar, bo też chcę wiedzieć, jakie jest ciśnienie. Robiłem sprzęgło, bo nie było drugiego stopnia, pompa zrobiona paliwowa, troszeczkę dołożone do niego jest. No, opony nowe też kupione, bo oryginalnie jak kupiłem, to była jedna oryginalna jeszcze od nowości sto milka. No i dokupiłem też komplet obciążników na tył, bo fabrycznie nie było. Podobno na eksport wychodziły bez obciążników. No i chcę, żeby był cały po prostu kompletny. To dokupiłem jeszcze niedawno obciążniki w przednie koła, też kurde nie mogłem ich znaleźć, żeby one były blisko. Jechałem po nie sto kilometrów, bo no to no rzadkość to jest. No. No i tyle. Dołożony też jest rozrusznik, bo no ciągnik generalnie coś tam pracuje, nie? To u mnie na budowie domu trochę pracował, teraz trochę w polu, tam mamy z bratem hektar pola, się troszeczkę bawimy. Dla kur, dla kaczek, dla siebie trochę taki większy ogródek zorganizować. No a główne różnice między taką wersją po dziewięćdziesiątym roku to już są te nowe zaczepy, nie?
Czy to dobrze, czy źle, nie wiem, no ale zaczep jest w miarę wygodny, jest tutaj z taką automatyczną zawleczką, z taką blokadą, nie? Że, że bolec jak jest taki właśnie z kołnierzem, to nam nie wyskoczy. No i tutaj jeszcze druga ciekawa rzecz jest wałek odbioru mocy, jest na takiej przystawce, nie? Tak dziwnie to zrobili. Oryginalnie jest wałek, ta, ta obudowa przednia, co tam Zimmering w środku jest, to ona jest przykręcona tak jakby do mostu, a tu jest na takiej przedłużce. No i tyle generalnie z różnic. Fabrycznie jako ciekawostkę to chyba nie było wypuszczane hydrauliki na eksport. Nie wiem dlaczego, nie mogę tego zrozumieć, dlaczego to hydraulika nie była wypuszczana. Jak ją kupiłem, to pierwsze co zrobiłem, to sobie wypuściłem jedną rurkę, bo mi po prostu było potrzebne, tam pożyczyłem przyczepkę z kiprem, woziłem trochę piach na budowę i, i, i było mi to po prostu potrzebne, to puściłem sobie, nie? A dlaczego nie było fabrycznie, no to nie wiem. Tutaj te dźwignie, patrzcie, one tu wcale luzu nie mają. W miarę to wszystko się trzyma, ten ciągnik naprawdę jest w takim no dosyć ładnym stanie. No, tu wymieniam, co tam znajdę, to wymieniam na przykład przy okazji tego sprzęgła, powymieniłem śruby na mocniejsze dziesięć dziewięć i trochę założyłem dłuższe, bo tamte mi się już wydawały takie dosyć no, no spracowane, wszystko ma swoją, swoją wytrzymałość, nie? A to też groszowe sprawy są, żeby kupić tam piętnaście czy tam jedenaście śrub i, i je założyć, nie? No. No i generalnie w ciągniku wszystko działa, wszystko jest sprawne, blokada działa, yy, załącza się, wyskakuje sama, ładnie odbija. No, robię tak wszystko, <laughs> oglądam pana Franka z kanału Retro Traktor, oglądam PRZEMOTRAKTOR, pozdrawiam ich jak tu oglądają, bo dużo dobrego dają. Na przykład pompę zakładałem z tego filmiku od Przema tam. No nie robiłem tego nigdy, a założyłem dosłownie w dziesięć minut. Bałem się trochę, czy dam radę, ale bez żadnego problemu, na znaki, na kole zamachowym. Wszystko spasowało, jak tam właśnie Przemek powiedział. No, suprowski wydech kupiłem do niej, żeby troszeczkę tak ładniej chodziła. I zapalę wam, żeby zobaczyć, żebyście sobie zobaczyli, jak ona tam cyka, nie? Troszeczkę ta pompa mi się nie podoba, bo to coś tak nierówno chodzi. No ale na razie to ze dwie godziny dopiero jest zrobione po, po tej regeneracji, to może się to wszystko jeszcze ułoży, no. Zobaczymy, jak to będzie. No, opony jeszcze są świeże, kultory kupione. Nie inwestowałem tam w jakieś radialne gumy, bo, bo nie ma sensu, tyle co ona u mnie pracuje, to, to jest aż na wyrost, że tak powiem. No. Końcówki drążków, jakieś tam pierdoły, no tak jak mówiłem wcześniej, co tam znajdę, to wymieniam, nie? Żeby, żeby chcę, żeby ona była po prostu sprawna, nie?
Filtr nowy ostatnio kupiłem też powietrza, wlałem olej, bo z tamtego starego, z tego dolnego wieczka się lało olej, a ja to lubię, jak wymieniam, to już wymieniam całość. Chociaż te dzisiejsze części to też pozostawiają wiele do życzenia. Obudowa na przykład, to zaraz jak kupiłem, założyłem nową obudowę termostatu, włożyłem nowy termostat, żeby to wszystko było tak jak fabryka wypuściła, a nie, że tak powiem, źgane coś jest na drutach czy, czy na czymś, nie? Troszeczkę do instalacji mógłbym się doczepić i chyba instalację yy, wymienię, bo tak jest, no nie do końca mi się to podoba wszystko, ale wszystko działa, nie? Światła są, świeci, działają, trąbi, stop, wszystko działa, nie? Na przegląd nie ma strachu jechać. Wersja cabrio, no taka mi wygodniej jest, bo tak jak mówię, no ten ciągnik nie muszę nim jechać jak pada deszcz, nie muszę jechać jak jest zimno. Po prostu jak jest ładna pogoda, to sobie gdzieś tam jadę, coś zrobię. A nie ma pogody, to nie jadę i tyle. No tutaj wam ten tył jeszcze raz pokażę, bo ten tył jest tutaj, mówiłem wam, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, nie? O, jeszcze wam pokażę tabliczki. Tabliczka oryginalna jest tutaj. Taka troszeczkę od chyba tego chorwackiego słońca tak wyburzała. W ogóle nic nie widać, tylko znać numer. No i numery tu się wszystkie pokrywają, nie? Tu jest ten sam numer, tu jest na skrzyni ten sam numer. Yy, tabliczka znamionowa oryginalna na silniku S cztery tysiące trzy, czyli sześćdziesiąt z krwi i kości, pięćdziesiąt dwa konie. No, co wam tu mogę jeszcze pokazać? No wszystkie numery, nie ma tutaj nic drutowanego, nie? Wszystkie numery są. S cztery tysiące trzy, numer silnika się zgadza z tym. No, wszystko tutaj jest w miarę tak. Nowy akumulator też kupiłem, bo jest przerobiona instalacja. Nie wiem, czy tak było fabrycznie wypuszczona. Na dwunastce jednej. No i ciężko dopasować, żeby nic nie przerabiać, żeby schować jakiś mocniejszy akumulator, nie? No i kupiłem akumulator, udało mi się tutaj zmieścić sto dwadzieścia pięć amper. No i z tym rozruszniczkiem szybkoobrotowym, no to on naprawdę pali nawet w największe mrozy, kurde, podchodzę i, i za pierwszym razem z pierwszego obrotu kręci, nie? Bardzo ładnie. Wtryski też, razem z pompą wtryski też zrobiłem. Kupiłem też nowe przewody, bo były troszeczkę, był chyba od osiemdziesiątej jakieś takie pogięte bardzo były te przewody, nie podobało mi się to, to wymieniłem, nie? No. I pokażę wam, jak to tam cyka. Na luzie, na luzie, damy troszeczkę gazu, no i cyk.
Widzicie, tak to chodzi. Nie wiem, czy teraz mnie słychać, ale na wolnych obrotach ma takie ciśnienie trzy i pół. No i troszeczkę jest, nie jest może bardzo rozgrzany, ale trochę jest taki w miarę ciepły, nie? W końcu tu przyjechałem. No, nie kopci też, pokażę wam tam na tle drzew. Tam mało co, taka naprawdę puści chmurkę, ale jak już wejdzie na obroty, to już nic nie kopci. Tak sobie cyka. Na bardzo wolnych obrotach teraz jest. Ile ona tam ma? No pięćset obrotów, sześćset do czterysta pięćdziesiąt, coś takiego. Ciężko z tego zegara jest coś tam wywnioskować. No i to byłoby na tyle. Chciałem wszystkim podziękować tym, co to obejrzą. Nie hejtujcie tam za bardzo, bo tam nagrywam jako bardziej ciekawostkę. Można powiedzieć dla potomnych, bo takich ciągników już będzie coraz mniej, nie? Warto to uwiecznić. Chciałbym jeszcze mieć te opony oryginalne stomilowskie. Może kiedyś mi się uda takie znaleźć, bo choruję na nie. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Jak się kiedyś znajdą, to się kupi. Generalnie ciągnik nie cieknie, nie? Tutaj tylko mam... Zgaszę go już. O, nie chcę bardzo mi odbijać. No generalnie ciągnik bardzo jest szczelny, nic tutaj się nie leje. Za wyjątkiem tutaj jednego miejsca, tutaj mi chyba leje się spod tej pokrywy. Muszę tutaj zobaczyć, czy tam wymienić tą uszczelkę, jak tam to wszystko jest. No ale tu nie jest jakoś tragedii, bardzo tu nie ma, żeby tu płynęło. Po prostu poci się i takie mokre jest, już mnie to troszeczkę denerwuje. No, odstojnik paliwa, patrzcie ile śmieci się nazbierało. Dosłownie przez dwie godziny tyle śmieci, a paliwo tankuje bardzo czyste z, ze stacji, no dobrej, nie? No, to byłoby na tyle. Dziękuję i pozdrawiam.